Nowicki pokaże Państwu, jak wyglądało ratowanie życia sześciusetgramowej Helenki. W tej pięknej historii jest jeszcze siostra bliźniaczka Helenki, jest niesamowita pani profesor ze szpitala M S W I A w Warszawie i jest też, co bardzo ważne, wzmacniacz kobiecego mleka, który dla takich wcześniaków jak Helenka i jej siostra jest skarbem.
Magdalena Skowrońska ze swoimi córkami, które urodziły się w dwudziestym ósmym tygodniu ciąży, za kilka dni szczęśliwie opuści szpital. To szczęście w dużej mierze zawdzięcza temu preparatowi trzymanemu w specjalnej szpitalnej lodówce. To jedyny na świecie wzmacniacz kobiecego mleka, składający się wyłącznie z kobiecego mleka.
Ten wzmacniacz był dodatkowo takim jakby bogactwem dla nich witamin, żeby to wszystko, co potrzebują, <laughs> żeby nic im w życiu nie zabrakło na tym etapie, na którym przyszło im przyjść na świat, po prostu żeby miały wszystko, co potrzeba do wzrostu i do rozwoju.
Tego wzmocnienia do rozwoju potrzebowała w pierwszej kolejności Helenka. Tu leży obok swojej siostry po lewej stronie. I choć są bliźniaczkami, to Helenka wygląda jak młodsza siostra Weroniki. A to dlatego, że urodziła się z wagą aż o połowę mniejszą. Różnicę było widać już w okresie płodowym.
Okazało się, że Helenka troszkę słabiej rośnie. Ta różnica we wzroście się zaczęła pogłębiać z czasem. Także no, było duże ryzyko, że no niestety mogłoby jej serduszko przestać bić.
To dlatego matka z dziewczynkami z Olecka trafiła do Warszawy, do Państwowego Instytutu Medycznego M S W I A. A tu profesor Maria Wilińska za punkt honoru postawiła sobie uratowanie sześciusetgramowej Helenki.
Tak, to jest sprawa to prawda. Ale muszę panu powiedzieć, że ponieważ nie było pewne, czy nam N F Z zrefunduje, to byłam gotowa to pokryć z własnych kosztów. To znaczy w sensie zrezygnować z wypłaty miesięcznej i nie stanowiło to dla mnie żadnego problemu.
Aż tak. Naprawdę? Chodzi o zapłacenie właśnie za ten amerykański wzmacniacz, który dodaje się do mleka matki, ponieważ jest on też stworzony z mleka innych matek. Dla organizmu takiego małego, słabego wcześniaka jest o wiele lepiej przyswajalny niż mieszanki mleka krowiego. Ostatecznie zakup skredytowała dyrekcja szpitala.
Nie zadrżała nam ręka przed tym, żeby po prostu tym konkretnym dzieciom szybko szukać dla nich pomocy.
W Polsce rodzi się rocznie dwa tysiące trzysta dzieci z wagą poniżej kilograma dwustu gramów. Wszystkie one powinny dostawać ten naturalny wzmacniacz.
Ten preparat daje takie, przede wszystkim takie korzyści, że skraca czas żywienia pozajelitowego, zmniejsza ryzyko tego najbardziej niebezpiecznego powikłania, jakim jest martwicze zapalenie jelit.
Z powodu martwiczego zapalenia jelit dzieci umierają bądź po operacjach ratujących im życie stają się niepełnosprawne. Marek Nowicki, Fakty.
Iga